Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator 17. Dzisiaj znajdujemy się na mapie Typowa Polska Wieś V3.1 i dzisiaj w tym odcinku zasiejemy sobie zboże naszym Ursusem, którego wam za chwilę pokażę, a jeszcze tak informacyjnie przejdziemy się tutaj po naszej gospodarce, żeby pokazać wam, co tam jest, i po wsi kawałek. Tak więc idziemy. Znajdujemy się tutaj przy polach. Mamy znak ograniczenia prędkości. Kolejny znak, a tu kolejny znak z napisem typowa, czyli wieś. A tu mamy dość fajny pomysł. Leży sobie hyniek ochlany i jak się do niego podejdzie, to nam mówi rzeczy. Nie wiem, czy będzie słychać. O, teraz będzie słychać. No tak, więc widać, jak sobie tutaj mówi. Zostawiamy go. Niech tam sobie dalej śpi. Mamy tutaj spalony dom. Pożar właśnie był tutaj w maju. Niestety nikt tutaj się nie zginął, ale no jak widać chałupa doszczętnie spalona. Więc nic tutaj nie zostało po niej praktycznie. No i tak stoi tylko i nikt się tym nie zajmie. Dobra. Tu jest gospodarka ze świniami. I tak, my na niej nie gramy. Gramy sobie na gospodarstwie z krowami, więc już idziemy. I tak, na początek mamy kosa, tu 60 z turem, poszerzonymi kołami przednimi i kabiną naglak, a obok niej stoi Ursus 1614. Spory ciągnik, ale może być. Mamy już krowy, kilka krów. Jest tutaj obciążnik i widły do tura nawozowe. Mamy też, jak to się nazywa, bo zapomniałem. To jest paszowóz, o właśnie, paszowóz. No i tutaj to już nie będę mówił, patrzcie sobie sami. Klasa, fajna prasa. Rozrzutnik, brony, beczkę na wodę, header od bizona, więc już wiecie, jaki mamy kombajn. Kombajn stoi tutaj na samym końcu, a jest on Bizon Rekord. Mamy sobie Bizona Rekorda. Otwieramy drzwi, wsiadamy No ale nim dzisiaj nie będziemy się zajmować. Więc za chwilę idziemy siać, tyle wam pokażę jeszcze tu sieczkarnią nową. Kupiłem sobie do niego nową sieczkarnię, bardzo ładnie tnie. Dobra, więc idziemy do naszego ciągnika. Weźmiemy sobie Ursusa, tego 1614 i weźmiemy sobie, podepniemy siewnik. Właściwie to agregat cały uprawowo-siewny, bo tutaj na przodzie idzie właśnie agregat, a z tyłu jest siewnik. Oczywiście z hydropakiem jest tutaj ten agregat. Teraz tak. Nie to, tylko o. To trzeba podnieść. I nie to, tylko M. Dobra. Składamy sobie hydropak i jedziemy do sklepu. Ale czy tak, tu są nasiona, można sobie kupić, znaczy załadować siewnik. Nie, tu się nie da, niestety. Może się i da, tyle że ten siewnik właśnie jest trochę popsuty, bo się nie da załadować do niego nasion, trzeba po prostu ładowarką. I kupimy sobie jeszcze obciążnik, bo jak widać prawie byśmy wjechali do rowu. A pole, jakie będziemy siać, to jest, nie wiem jakie pole, bo ta mapa jest tutaj popsuta, więc to jest pole tam za sklepem, więc akurat będziemy mieli blisko do niego dojechać. O, jak widać już nie możemy jechać, bo cały przód do góry podnosi, więc można sobie wyobrazić, jaki ten agregat jest ciężki. O, nie można skręcić, bo cały przód idzie do góry. No nic, jakoś do sklepu musimy dojechać. Co do typowej, bardzo też fajna mapa, przekonwertowana z 15, bardzo mi się podoba. Kupujemy sobie Big Baga i kupimy sobie ładowarkę jakąś, o, albo manitkę, albo nie. A nie, dobra, nie ma klasa włączonego. No idę do palet. I tak. Pokrywę sobie tutaj otworzyć.
Opuścić. Idziemy do manitki. A jeszcze tu stoi orkan, bo właśnie to też jest mój nowy nabytek. Kupiłem sobie orkan po to, żeby po prostu nim pokosić trawę i na kiszonkę, więc w najbliższym czasie będziemy sobie kosić trawę na kiszonkę, ale no jeszcze trochę zejdzie, zanim sobie będziemy to kosić. No bo na razie to trzeba tutaj zrobić trochę prac polowych. Ale kiszonkę też będzie trzeba zrobić, bo po prostu krowy nie mają kiszonki. A przydałaby im się. No tak jakoś dziwacznie. Co się nie sypiesz? Jak widać, ten siewnik jest bardzo popsuty. Nie, nie, nie. To kupimy sobie to właśnie, bo z tego to się sypało, jak sprawdzałem. No, od razu mogłem to kupić. I po prostu to spróbujemy załadować. Tak, to się sypie. Normalnie. No i dobra, nie weszło całe. Myślę, że o, tu jest dobre miejsce. O, to pole będziemy siać. Tego Big Baga też można tam dalej posunąć. Pod ścianę. Bo po co tutaj ma być na wierzchu. No i dobra, niech se tu manitka stoi. Kupimy sobie obciążnik do niego. Myślę, że ten... Nie, ten. Ten 1100, 1500 prawdopodobnie. Tego sobie kupimy. Żeby on nie był za duży, tak jakoś. O, teraz to już w ogóle bym nie dojechał chyba, bo 780 kilo doszło do siewnika, więc to już kolejna, kolejna waga, którą ten ciągnik nie może podnieść. Ale dobra, jedziemy sobie na pole siać już. Dobra, to jest tu, skręcamy. Co tam, coś nie pykło. Dobra. No i jesteśmy już na polu. Będziemy sobie tutaj siać to. Tak, odkąd zacząć? Zaczniemy sobie od tamtej strony.
Dobra. Tak, muszę sobie zmienić właśnie ten klawisz tutaj, bo jak chcę sobie włączyć, przełączyć się pomiędzy maszyną, to się zasłania tam to cały ekran. Opuszczamy. Też opuszczamy, włączamy siewnik i jeszcze inaczej. O, dobra. I jedziemy. A, co jeszcze będziemy siać? Ech, co tutaj jest do wyboru? No, myślę, że tutaj jęczmień można zasiać. Dobra. Jedziemy, siejemy. No, ten siewnik nie ma tutaj nawozu, więc będziemy musieli sobie nawóz zasiać. I tak, tu jest błoto na tym polu. Już nie wiem, czy to błoto działa, bo nie sprawdzałem. Tak w zasadzie, no to tutaj jeszcze powiem, nie no, chociaż idzie tutaj z przodu ten agregat cały. Ale no tutaj nie było rany, znaczy było rany, tylko że na jesień. No i właśnie chwasty porosły, więc mogłem sobie tutaj coś no zruszyć tą ziemię. No ale dobra. Miejmy nadzieję, że nie zalgniemy, chociaż jakoś trochę tutaj słabo widzę tam w dołku. To błoto pasowałoby rozciągnąć trochę, bo to wiecie, wiosenne roztopy jak doszły, no to błoto się na polu zrobiło, a nie wiadomo, jak to teraz usunąć. Pasowałoby kultywator, brony i rozciągnąć jakoś to po polu. No tu sobie opuścimy, żeby ten kan cały załatać, <laughs> zasiać. I siejemy raz koło razu. I tak jest chyba najlepiej tutaj. Właśnie fajnie, że na nieużytecznych polach rośnie trawa. Nie wiem, czy ona by większa urosła. I tak, teraz już będziemy jechać koło błota. Więc za chwilę sobie tu miniaturkę szczelimy. Dobra, podnosimy siewnik. No, bardzo fajny zestaw. Ursus taki mocniejszy z tym całym agregatem. No i dobra, czy przejedziemy?
Przejedziemy, a co to dla Ursusa? No, chociaż to nie jest takie małe błoto, ale no Ursus jak widać sobie poradził, chociaż przecież gdybyśmy zalgnęli, no to dość słabo bym to widział, bo nie wiem, kto by tutaj nas wyciągnął. Bym jakoś musiał kombinować, 60 przyjechać i jakoś turem go podnosić. Chociaż to by było dość nierealistyczne, ale no nic. Więc lepiej, żebyśmy nie zalgnęli. No i dobra. Wyjdziemy sobie, strzelimy miniaturkę. Tutaj wygasimy wszystko. Dobra. Myślę, że tak może być. I miniaturka strzelona, więc idziemy do ciągnika, siejemy dalej. Tak, włączymy sobie chód, tutaj wszystko. No i tak, siewnik się wyłączył, więc go sobie włączymy. I o! Tutaj znowu jakieś dziury były, bo coś tego Ursusa tak do góry wrzuciło, podrzuciło. Ale to nic. No teraz tak. A, bo to znowu był ciążnik przedni. Dobra. No, tutaj co do tej minimapy, to już wam zaraz pokażę. No, minimapa wygląda tak. I według minimapy znajdujemy się teraz na... No, trudno tutaj odczytać to, ale na trójce i jedynce. No na jedynce, kurde, żebym się zagapił. A tak naprawdę, no to siejemy na szóstce, więc no ta minimapa jest popsuta. Dosyć popsuta. Ale no nic, co zrobić. I tak. Tu obok pole. Nie wiem, co na nim będziemy jeszcze robić. To nie jest moje. Ale tam sąsiad nam kazał, żebyśmy coś na nim zrobili. Chociaż pewnie się zasieje tam jakiś rzepak czy coś i tyle, i na tym poprzestanie. Nie? Oczywiście tam nawozów nie będę siał, żeby nie przepłacać, przecież on tam nie odda za nawóz pieniędzy. No ale coś tam chyba wsieje, żeby widział. A jak nie, to nie. Dobra, tu już można zrobić poprzeczniak, bo już tutaj nie przyjedziemy, zabierzemy się.
Więc opuszczamy i siejemy poprzeczniak. Tutaj no, pole na końcu to jest takie dosyć krzywe, bo tu już jest koniec mapy. Więc to pole jest tak na końcu. A koło farmy będziemy siać w następnych odcinkach. No i ostatni przejazd. Co prawda ostatni przejazd do połowy, bo tutaj jeszcze będzie jeden. Ale to, nie wiem, cofnąć tu? Chyba się cofnie. Nie będę już tutaj nawracał, bo tam nie ma gdzie już nawrócić. Więc no, pole już prawie skończone. Pole dosyć duże. Nie wiem, ile ma hektarów, ale no dosyć duże. Więc tutaj plon może będzie jakiś niezły z niego. No a tu jeszcze trzeba cofnąć i na tą część, bo o, tu jest taki małe niedociągnięcie było. Żeby nie zawadzić tutaj od drzewa. Bo jak widać siewnik i tutaj wraz z agregatem jest to nowy nabytek i to taki naprawdę nowy, więc nie chcielibyśmy, żeby go uszkodzić. No bo po co? Nowy, nowo kupiony, już miałbym go naprawiać. Tam już nie trzeba dojeżdżać, bo tam już jest ładnie zasiane. A po prostu tu jeszcze raz się przejedzie. Tak, do tego momentu. O, przeskoczyłem, sorry. Przeskoczyłem przez traktor przez przypadek. Dobra, podnosimy. No iśmy skończyli. Teraz tak złożyć by się tutaj wypadało. To nie. Oj. Zostawię. Dobra. Wyłączamy siewnik, podnosimy go i na hydropaku go też podnosimy. Tutaj prawie o szybę zawadza. Ale jeszcze się nie potłucze szyba. I jedziemy do domu. Chyba że jeszcze jakieś mniejsze pole się może zdążymy zasiać. No jak jest obciążnik, to się jedzie. Nie tak jak wcześniej, gdy nie było obciążnika.
I dobra, dojechaliśmy. Ja myślę, że już nie opłaca się siać. Chyba że zobaczymy tu sobie te pola. No to to sobie jeszcze zasiejemy, bo takie małe. Z tym, że odczepimy sobie siewnik, bo no niepotrzebnie, nie potrzeba tutaj jest tym całym kultywatorem, nie kultywatorem, tylko agregatem. Niepotrzebnie tutaj jest agregatować, więc sobie po prostu tylko siewnikiem zasiejemy. Oczywiście mniej będzie omijaków, bo mniejszy zestaw to szybciej się zasieje. Tak tutaj sobie zasiejemy. A niech będzie pszenica. To... Zaraz, zaraz. No dobra, to jest pszenica. Więc sobie siejemy. Opuszczamy siewnik. Aha, pozdro. Pozdro. Nie zasiejemy sobie tym siewnikiem. Znaczy tym ciągnikiem sobie nie zasiejemy, więc przyjedziemy 60, bo ten siewnik nie może go opuścić. Po prostu jest za wysoko. Nawet jak opuści go, to i tak jest ten siewnik za wysoko i się nie zasieje. Więc wsiadamy do 60, która lekko podniesiemy. No i jedziemy sobie 60 zasiać. No 60 jak widać kopci mi jak nie wiem. Czarny dym. O. Kopci. To cóż. Chociaż tyle, że pracuje. No, pracuje, no to musi kopcić. Jakby nie patrzeć. No i dobra, siejemy. Ale zakopcił. Wsiadamy do kabiny. Tutaj cały ten tłumnik się trzęsie jak nie wiem. No i o, takie krótkie, małe pole za farmą. Cóż tu tam. Parę przejazdów. Ile tu będzie? Ze 3, 4. Nie no, 3 to nie 3, połowa. Prawie no z 5 przejazdów będzie.
Te pola właśnie na typowej polskiej wsi, no to są wszystkie, nie są takie pokrzywione jak nie wiem, tylko po prostu one są zwyczajne, kwadratowe, prostokątne. No raczej to prostokątne, bo tutaj nie ma takich typowych kwadratów. Nie ma żadnych pokrzywionych tych pól, że tu się jedzie, nagle jakiś zakręt. Tylko po prostu fajne pola, szybko się na nich robi. No, takie są chyba najlepsze. No i już się zakręca. No teraz też niezły zestaw. No, otworzymy sobie drzwi, żeby się nam przewietrzyło. Tak samo i dach też możemy sobie otworzyć. I od razu inaczej wygląda. 60. Ta 60 to naprawdę... Ło! Ale nam ten dym zabrudzi kabinę. To nic. Do kabiny szyna wpada. To jakieś drzewo usunięte, no bez gałęzi, bo ścinałem je w tym roku właśnie, bo te gałęzie bardzo tutaj przeszkadzały przy nawracaniu. No dobra, tutaj nawet nie trzeba robić tego. No tu się przejedzie. Nie, no raczej nie. Dobra, jedziemy tam. Tu też poprzeczniaka raczej nie będziemy robić, bo jest wszystko prościutko. No i jednakśmy zawadzili. Więc tak. Tutaj sobie zaparkujemy. Ja tutaj jeszcze to wszystko połączę poza odcinkiem. Tak więc no. W tym odcinku to by było na tyle. Obczajcie sobie również inne odcinki z tej, jak i również innych serii. A ja się z wami żegnam. Na razie wam siema, cześć i w ogóle do następnego odcinka.